P L K D, przepraszam. Za momencik dowiecie się dlaczego. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i mała prośba. Sprawdźcie, czy subskrybujecie mój kanał i jeżeli macie kliknięty dzwoneczek, to przede wszystkim zaznaczcie wszystko, to jest bardzo istotne. W takim przypadku będziecie dostawać powiadomienia, bo zwykły dzwonek już nic nie daje, ale jeżeli zaznaczycie tam wszystko, to będzie perfekcyjnie. Moi drodzy, zapraszam do spektakularnego odcinka, zostawiajcie łapki w górę. Zaczynamy. No a my zaczynamy, słuchajcie, od wyboru zawodnika R T T F i oczywiście wybieramy Kenta. Z tego względu, że pan Kent ma pięć gwiazdek słabszej nogi, to będzie zmiennik zabójczy za Mertensa. Jeszcze ta zwinność i równowaga. To będzie taki kotry, każdemu polecam tego Kenta zrobić. Ja właściwie nie musiałem tutaj żadnej karty kupować, wszystko było w klubie, dużo kart niewymiennych, yy, więc naprawdę polecam. Zobaczycie, że to będzie zabójczy zmiennik już podczas najbliższego FUT Champions. Ajax. No a my przechodzimy, słuchajcie, do nagród za Division Rivals na PlayStation cztery. E, tutaj wybieramy cztery paczki za trzydzieści pięć tysięcy, no i zobaczymy, czy coś ciekawego wpadnie. Ponadto zrobiliśmy, e, oprócz tego Kenta jakieś tam wyzwanie, też mam jakąś paczkę w klubie. E, będzie to już paczka wymienna, ale nie wiem jaka to jest. Aha, <laughs> a nie wiadomo, która jest wymienna, która niewymienna, więc po prostu lecimy. pięć paczek za trzydzieści pięć tysięcy. No i zobaczymy, czy uda się coś ciekawego trafić. Zaczynamy od razu, od razu od ekranów co najmniej. Więc jest ok, jest ok. Ekrany Niemcy. S N to będzie Kruse chyba, tak? Tak jest. osiemdziesiąt trzy. No dobra, tak możemy tutaj to wszystko rozpocząć. Trochę tych niewymiennych kart w sumie by się przydało, a to była akurat paczka wymienna. Także teraz tak naprawdę przechodzimy dopiero do nagród za Division Rivals. No potem, potem FUT Champions, piki, oj tam będą wyniki, mam nadzieję, że dobre. Tutaj kolejna paczka i kolejne ekrany. No te paczki za trzydzieści pięć tysięcy ostatnio przynoszą nam trochę więcej, e, szczęścia, a tu będzie Bernardeschi, e, z Juventusu. Okej, to wszystko pod te przeróżne S B C jak najbardziej się nadaje. Dobra, kolejna paczka za trzydzieści pięć tysięcy, druga paczunia za nasze Division Rivals i trzecie ekrany z rzędu. Walkout, a więc zaczynamy. Okej, do trzech... Francja? Napastnik Mbappé! Lacazette też jest dobry. Lacazette też jest dobry. O pierunie, ale by mi się tutaj przydał Mbappé, że sobie nawet nie wyobrażacie. Ja pikole. Nie wierzę w to, po prostu nie wierzę w to, że to jest Lacazette. O, no dobra, nic nie zrobimy, nic nie zrobimy. Dobra, kolejna paczka za trzydzieści pięć tysięcy w poprzedniej, no nie mógł wypaść mi Mbappé, bo są przecież te mm, entoty, dopiero zostałem uświadomiony potem. No ale kolejna paczka niestety bez ekranów, bez wielkich szaleństw. Ach, więc lecimy dalej, chyba że to będzie jakiś Mendy z Realu Madryt, ale nie będzie. Sio, powiedział. Zobaczmy, kolejna paczucha za trzydzieści pięć tysięcy.
No i czy tym razem? Czy tym razem? Tak, kolejne ekrany i... To będzie Inform chyba. Meksyk Inform. Co to jest? No może być, może być jakiś tam Januszek. Nie będziemy, nie będziemy narzekać. Będzie tam na jakąś szybałkę do tego Thiago Mendes, okej, okej, może być. Okej, moi drodzy, no a my przechodzimy do FUT Champions i tutaj udało nam się wbić Golda jeden. A co ciekawe, na PlayStation cztery mieliśmy bilans pięć pięć, najgorszy mój bilans w historii FUT Champions. pięć zwycięstw, pięć porażek i z tego pięć pięć wyciągnęliśmy dwadzieścia zwycięstw do sześciu porażek. E, Także tutaj była jeszcze szansa na walkę o elitę, ale o czwartej rano kończyłem FUT Champions i zaczynamy. Salah. Czy warto było? Jest Salah! Jest Salah, Matko Boska, na tym koncie Legendary Angels! Tak jest! Dziękuję, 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 dziękuję! <laughs> O, Salah, Salah! Ra, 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 ra. Pięknie! Damian! Jesteś tam. Dzwonimy do P L K D zaraz. Damian, kocham cię. <laughs> Nie wierzę, Damian. Leci fotka do ciebie, kumplu mój najlepszy. Cyk, foteczka do Damiana poszła. Wybieramy pana Salaha, przyjrzyjmy mu się, przyjrzyjmy mu się. A najlepsze jest to, że on tak pasuje do tego składu jak żadna inna karta. Mm. O, mamo, teraz ten skład na playce będzie wyśmienity. Jezuniu, co tu się stało? To jest nieprawdopodobne, to jest nieprawdopodobne. Dobra, ale po prostu wybierzmy go. Wybierzmy Salaha. Chyba że Lekomena bramkę. Nie, dobra, Salah, Salah. Niech będzie pan Salah. Najgorsze jest to, że jednego pika <laughs> mi brakuje, żeby przepalić o coś dobrego, więc jak tutaj coś wyleci, to już w ogóle będzie masakra. Wow, i Salah. Nie ma go na rynku jeszcze. Ja pierdzielę. Dobra. <laughs> Jak tu będzie Kevin De Bruyne, to ja po prostu nie wiem. Zobaczmy, po prostu drugi player pick, Kevin. Okej, nic się nie stało. <laughs> Nic się nie stało, jestem wyjątkowo zadowolony. Weźmiemy chyba Gervinho, chociaż... Yy, no, no nie ma znaczenia. Weźmiemy Gervinho po prostu, weźmiemy Gervinho. O, ale dzisiaj, jeżeli chodzi o te nagrody, ja już jestem spełniony. Jestem absolutnie spełniony. A jeszcze tutaj za tego goldzika jeden. Oprócz tego, że dostaliśmy pięćdziesiąt tysięcy końców, dostaliśmy również dwie paczki za sto tysięcy. Sprawdźmy, co będzie po prostu w tych paczkach. Jak będzie jakiś entoty jeszcze, to w ogóle będzie. A tutaj są co najmniej ekrany. Uwaga, niebiesko, niebiesko. Tak jakoś mocniej się zaświeciło. Szkocja, Dalglish! Napastnik! Nie! Żartowałem, wiedziałem, że to nie jest ikona.
A już Janusze myśleli, że ikona, nie, nie. <laughs> Ale bez kitu Szkocja napastnik można było strollować. No ale tylko ekrany wiadomo, że tam były. Mm, oprócz tego overale osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy. Może być, może być. No i jeszcze jedna paczka za sto tysięcy na tej playce, ale podejrzewam, że walkoutu tutaj nie będzie. Wiem, że co najmniej są ekrany. No dokładnie, dokładnie. No chyba za dużo dzisiaj nam jej dało, ale tu Argentyna, tam był Dalglish, to tutaj Messi. Nie, oczywiście to będzie Banega osiemdziesiąt trzy. No dobra, ale pokażę wam teraz na playce, jak mój skład się prezentuje i jakim składem z pięciu do pięciu w bilansie zrobiliśmy dwadzieścia do sześciu. No i tak aktualnie prezentuje się nasz skład. Ogólnie Salah był na P P, a Lucas na S N-ie. No ale skoro trafiliśmy Salaha, no to wiadomo, że on wjeżdża do pierwszego składu od razu ten pik, a normalnego Salaha wystawiam. No i też może wy macie jakieś propozycje, co ja mogę, słuchajcie, tutaj ciekawego wykombinować w taki sposób, żeby tam na P P była jakaś ciekawa karta i zrobiła zgranie. Mm, no, może być Sterling, może być Mahrez, ale nie wiem, czy nie lepiej pójść w jakąś jeszcze bardziej w jakość. Yy, także napiszcie mi propozycję, ale jak zmieniłem formację, sprzedałem Sona właśnie na, na tym koncie Legendary Angels i kupiłem tego pana. Mertens, siedemnaście spotkań, siedemnaście bramek, osiem asyst. Ta karta jest, ta karta jest chora, cytując Damiana. Zresztą e, Damian swoją drogą też bił elitę dzięki też poniekąd Mertensowi, też mu robi różnicę, także tego Mertensa, każdy, każdą specjalną wersję Mertensa polecam. Ta karta powinna być warta zdecydowanie więcej. E, także tak to się prezentuje na playce. Lecimy na Xboxa z paczkami za elitę. No a my teraz przechodzimy na Xboxa i nagrody i za Division Rivals, i za FUT Champions. Tutaj wybiorę, słuchajcie, paczki wymienne. Widzę, że jakąś słabą rangę chyba wbiłem. No ale tutaj na właściwie nic nie grałem na tym Xboxie, więc nie ma co się dziwić. Yy, tak jest, dobra. Dostaliśmy paczki, słuchajcie, za Division Rivals. No i zobaczmy, czy coś ciekawego tutaj trafimy. Dwie paczki za piętnaście, jedna paczka za trzydzieści pięć tysięcy, no a potem już nagrody za elitę. Pierwsza... O Jezu, oj, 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 oj. Ale w sumie jak tutaj będzie, będą słabe trafy, to potem może Salah w paczce z informami wyleci. Zobaczymy, ja na pewno narzekał na to nie będę. Pierwsza paczka bez historii, absolutnie żadnych ekranów nie mamy, no to może tutaj <clears throat> myślę, że jest szansa, jest szansa na ekrany. Okej, coś się dzieje. To idzie powoli, czy nie? O, Entoty? Nie. Co to jest? Co? Okej, Delany, ojej, myślałem, że jakiś Entoty może być. A to jest karta z Ligi Mistrzów Delaneya. osiemdziesiąt dwa overall, no ale niestety bez szału. No i paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Zamykająca nagrody za Division Rivals i niestety Pomijamy, bo te Division Rivals na Xboxie nie są absolutnie najlepsze. Tutaj tylko jakiś cień albo myśliwy może to uratować, ale nawet niestety tego nie mamy. No a my, moi drodzy, przechodzimy do nagród za fut Champions już na Xboxie. Tutaj udało nam się wbić elitę, a to oznacza trzy player picki, paczka z ifami, paczka za sto tysięcy i siedemdziesiąt tysięcy, yy, coinsów. No i zobaczmy, tutaj mamy trzy player picki. No i takiego Salaha. Wolałbym w paczce z informami niż tutaj, ale nie będę narzekał. Jest Pizzi osiemdziesiąt sześć. Wysoki overall. Okej, może być jako taka, yy, rozgrzewka swoją drogą. Ten Pizzi, no ciężko go do składu wkleić. No to lecimy dalej. Kolejny player pick, Kevin. Zapraszam. Lekom. Lekom. O, osiemdziesiąt sześć. Dwa razy osiemdziesiąt sześć. No dobra. Nie wygląda to najlepiej, ale teraz trzeci player pick i Kevin De Bruyne! dziewięćdziesiąt cztery! Co się dzieje? Matko Boska! To są jakieś jajca! To, co się dzisiaj dzieje, to są jakieś jajca. To są chyba prezenty na święta. Dajcie znać w komentarzu, co wy trafiliście, bo i na jednym, i na drugim koncie miałem niesamowite piki. Salah, warty milion. De Bruyne, warty tak naprawdę też milion. Około. Ja pikole. Salah na playce milion, De Bruyne na play na Xboxie z osiemset. To jest niesamowite. To jest niesamowite. Po prostu to jest niesamowite. Wybieramy Kevina De Bruyne. O pierunie. To są najlepsze nagrody w historii FIFA dwadzieścia. No bo kiedyś wiadomo, był Tots Hazarda warty chyba trzy miliony prawie. No ale to, co się tutaj wydarzyło, to nie mam pytań. Ja po prostu nie mam pytań. Bierzemy do klubu i lecimy z paczkami. Pierwsza paczka za elitę. Za sto tysięcy. Ja po prostu nie wiem. To, co się tutaj wydarzyło, to jest totalnie system rozwalony. O, jeszcze jest walkout w tej paczce. Niemiec. Bramkarz? Bramkarz. Ter Stegen. Neuer, okej, może być Manuel Neuer. O pierunie, Manuel Neuer. osiemdziesiąt osiem, jeszcze walkoucik za to wszystko. Yy, oprócz tego Lukaku z Ligi Mistrzów osiemdziesiąt pięć, no piękna historia. No i zaraz przechodzimy do paczki z trzema ifami. No a my przechodzimy do paczki z trzema informami. No i ja naprawdę nie wierzę, że tutaj będzie coś dobrego. Chyba nie, nie może być, ale zobaczymy, wierzymy. Jest walkout, Egipt albo Belgia. Portugalia, Pizzi osiemdziesiąt sześć. No co za dużo to i Jola nie zeżre, jak to mówią. Ale osiemdziesiąt sześć Pizzi, no czy coś oprócz tego może być dobrego? Hernandez osiemdziesiąt cztery może być, czekajcie.
A, takiego! <laughs> Go Rhodes! Nie wierzę w to. To nieźle. No dobra, także tak to wygląda, słuchajcie, jeżeli chodzi o paczkę z ifami. Jeżeli chcecie więcej odcinków z pack openingu, zostawiajcie łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Na razie. Pff.